Posłuchajcie tych słów pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego.
Otóż jedna partia, no, która niewątpliwie istnieje, jest nawet dużą, silną partią, czasem ma wysokie notowania, ale takie jakieś dziwnie związane z różnymi ich przedsięwzięciami. No ale oczywiście to jest tylko taka sugestia. Ja niczego tutaj nie rozstrzygam. I ta partia, proszę Państwa, zjednoczyła się z dwoma innymi, które też istnieją, tylko dyskretnie. A proszę Państwa, no dyskrecja to jest naprawdę wielka zaleta. Więc nie ma z czego się tu śmiać. Otóż te dwie partie dyskretne połączyły się z tą jedną niedyskretną i proszę Państwa, zdecydowano się także na nową nazwę. Tą samą, która była przedtem.